Możemy działać. Idziemy. O Jezu. Muszę przeskoczyć nad nimi. Dobra, teraz wy. Ja nie umiem tak skakać. No to się naucz. Dobra, spróbuję. I widzisz, dałeś radę. No dałem. Jeszcze ja. Jeszcze ja. Dobra, do stajni uciekam. Już. To tu tak pusto. No przecież nasi stajni zabrali tam. Przecież tam tylko są prywatne stajnie. Dobra, ważne, gdzie mamy się wybiegać. Chodźcie, cała stajnia dla nas. Dobra. Co robimy? No nie wiem, skąd ja mam to wiedzieć. Dobra, idziemy do tego strasznego lasu. Inaczej nie mamy wyboru. Nie, ja się boję. No chodź, może znajdziemy Pegazy. No dobra. Chodzimy. Oj, jak tu strasznie. No i czego tu się tak bać? Co to były za odgłosy? Te dzieci. Mamie, co je ukradliśmy. W sensie, że ja. No. Łapię je. Tylko cicho muszę być. Mam plan. Wezmę je i złapię. Tak skoczę i złapię. To będzie dobry plan. Ej, słyszeliście to, jakby ktoś tam był na tym drzewie? A nie, usłyszyły mnie. Szybko do góry. A! Słyszeliście, jak ktoś spadał? Po prostu... Dobra, łapię je. 3, 4. Mam was. Wy dzieci. Nie, Diana, kometa. Szybko, chodź, nie mamy wyboru, musimy je ratować. Dobra, szybko. Zrobię was mięsko albo pasztecik.
Dobra, tutaj nikt mnie nie znajdzie. Mogę z nich robić pasztet. Tylko najpierw ich nakarmię, żeby myśleli, że to jest dobrze wszystko i różne tam. Ciii, widziałam, gdzie poszli, chodź. Tam jest ten złodziej, chodź. No już biegnę. To idziemy. Dobra, mamy go. Diana, Kometa, szybko uciekajcie. Dobra, już wstajemy. Chodź. Uciekamy. Dobra, my też uciekamy szybko. Wstawaj. Dobra, dziewczyny. Już tam więcej się nie wybieram. Chodź do rodziców. Dobra, to kończymy trening, nie? Dobra. Idziemy. Ach, gdzie oni znowu poleźli? Zaraz wrócę. No gdzie one są? Martwię już się. Jakbyś zobaczyła, to one tam idą. Mama, tata. Dobra. Dzisiaj, jutro szybko wstajemy, bo jutro są od rana zawody, więc ty szybko tam, patrz. W ogóle chodź, w ogóle cię oprowadzę. Bo ty nawet nie wiesz, jak tam trafić, gdzie będziemy ten. No okej, chodźmy. Patrz, wchodzisz i skręcasz tu i tu, i tu właśnie będziemy występować. Ty tam usiądziesz w ogóle gdzie chcesz. Tu gdzie po prostu mieliśmy trening. Dobra, to wracamy. A popcorn możesz sobie kupić tam. Dobra, idę. Dobra, wstajemy. Dwa. No, powinni być. Zaczynamy zawód. Proszę wszystkich, żeby weszli na padok. Dobra, zaczynamy.